Ej, bo flara się pali, strzelaj!
Co za geniusze! Geniusze normalne. Geniusze, kurwa.
Czekaj, chujom, ja mi pokażę. Gdzie jesteś, kurwa? Chodź tu, śmieciu. Gdzie jesteś?
Odwrotę puści.
Aaaa, to... Lol. Się kręci, zobacz. Ja mam kabelki na skos połączone. Jedynka, jedynka z C, dwójka z C.
O, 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 jaka tu jest kurwa zjebana tabelka do tego.
<laughs> Co?
O, o.
Mamy tylko cztery minuty. Idę po jogurt.
Ochujałeś. Szóste wystąpienie niebieskiego. O co chodzi? A, Piotr zjebie? Piotr zjebie. Piotr zjebie, wybuchniesz, kurwa.
O, mam ten jogurt.
Wybuchniesz, idioto.
Mów. Teraz mam dwa czerwone, jeden czarny.
Jak? Dobra, pierwszy czerwony to jest piąty, jo? Nie, czwarty. Trzeci. Tam są cyferki, tam jest cyferki zjebie, podaj mi cyfrę.
Trzeci przeciąć? cztery C jest połączony, pięć A.
I jest czerwony?
Tak.
To przetnij go. A drugi?
Przeciąłem. Ej, error, error, źle, error.
A. Wiem, bo nie masz klikać tak przejść do następnej, dopóki nie przetniesz wszystkich, ty głupi zjebie.
<laughs> Dobra, to co ja mam jeszcze przeciąć?
No musisz mi powiedzieć, kurwa, piąty cyfra do czego jest i jaki ma kolor.
Do A. <laughs> Do A.
Do A, a jaki ma kolor, Piotr, kurwa?
Czarny, czerwony. <laughs>
Czerwony do A jest?
Czerwony do A, no.
To nie przecinaj. I co jeszcze jest, jaki kabel?
Czarny B. sześć B.
Czarny do B?
Hmm.
sześć B? To przetnij go.
Hmm.
Przetnij. Ósmy jaki jest?
Error. Y, ósmy do B, niebieski.
No bo nie masz przewijać dalej, ty głupi zjebie.
Mówiłeś przetnij.
Ósmy jest jaki? Niebieski?
<laughs> Niebieski B, no.
Nie przecinaj, dalej.
Dobra, dziewięć A.
Ale jaki kolor ma?
Czerwony. Czerwony.
Nie przecinaj, dalej.
<laughs>
O ja jebie. Puchar.
Posikał się.
Dasz sobie tam radę, nie?
Postaram się, akurat napój piłem. O fuck, nie dam rady. O, fuck.
O nie.
Bo, bo nie miałem ręki. Golas jeden.
Ty, czterysta tego pieniążków mi zabrali. Czemu?
Zobacz.
Czemu to się... Czemu to się tak podziało?
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Golas. Nie, nie, nie. Ja chcę selfie z nim.
Kolacja, chcę selfie.
Weź tego gnoja, bo strzela do mnie.
Już. Ja też chcę, pokaż. A no, ale mały. Czekaj, chodź się ustanę tak. O.
O, mam.
Idziemy.
<laughs>
<laughs>
Jestem, bo ja byłem bardzo nieśmiały od zawsze.
No dobra, no to chodźmy jeszcze tutaj na dziesięć minut.
To może przekonam ją moją bronią. Co?
Kto...
To idziemy na stripa najpierw?
Nie, nie. No, bo jeszcze, jeszcze jest za wczesna godzina.
To z otwartym rozporkiem wejdę. Otwartym rozporkiem wejdę. Rozportkiem.
LOL! LOL! Zobacz, coś się chyba zbugowało, bo są trzy kelnerki. Czy tam barmanki.
<laughs> I co one robią?
Wszystkie, wszystkie takie same!
Zobacz, ta jedna nawet
Się
Uuu.
wody nie dotyka. Ta jedna D J, to jest D J, zobacz.
bujają jak...
Jo, no jak D J wygląda.
Zobaczcie na ich ręce, na te palce, co oni mają, co?
Ja chcę zrobić zdjęcie.
<laughs> Zobacz, zdjęcia robią.
Co się dzieje?
Elbeczka.
Beka jak cholera. Dzięki za followa.
Tak jak cholera.
<laughs>
Dobra, idźmy, pokaż więcej.
O. Ty, zobacz, dwie się kręcą, zobacz! Co jest grane?
Jakie lagi.
Co robią?
Zobacz, takiego show jeszcze nie widziałem.
Ty, jedna śpi. What? Co?
Chodzi, co?
Połączyłeś.
Zniknęła, co?
No nie, ja już byłem gotów to oglądać. A ta jedna wisi zlagowana jak grawitacja jej nie tyczy.
No, bo były dwie. Były dwie.
No i zostało teraz...
Były dwie. Chodź. Chodź, chodź. O fuck. Tędy.
Ja mam rudą.
Ustaw się koło mnie.
Ja się ustawię na tym znaczku dla tych upośledzonych.
Patrz, patrz, działam. Czekaj.
Pati, czekajcie,
A to ja...
Najpierw, najpierw coś taniego.
idę.
Coś tanie?
Patrz, no. Jeszcze X-ray z tyłu.
Udaj się w ustronne miejsce, no nie mogę.
No jesteś. Weź nie rób mi teraz, nie przeszkadzaj, czaisz?
W sam środek wjechał, to za...
Dobra, bądź tu. Możesz?
Kretyn, w sam środek się wbił.
Jakie psychole.
No nie, <laughs> o, ona się pochnęła chyba.
No bo żeś się wjechał przez... i ona ci nie wysiądzie z tego samochodu, to jest porwanie. Drzwi ma zablokowane.
Czekaj. So good. Nie idź, nie idź, patrz teraz na to.
So good.
Całą stówę daję.
Całą stówę ja też.
No, a moja się pochnęła.
<laughs> Nie da. Jesteś za brzydki.
Wiesz co? Ja widzę masło twój samochód.
Lelpa, a jego wysiadła przez bagażnik.
<laughs>
O, Jarks, biedaczku, Jarks.
Nie mogę wejść do ciebie, czemu?
No bo nie wiem, może jestem zajęty trochę dlatego. Ja przedniej szyby nie mam. Jaki kretyn?
Poszło?
Wisisz, wisisz mi sto pięćdziesiąt.
Poszło.
Ja no, no i to je Jarks.
Ej. A i nie umiesz się bawić. Ty, ona wsiadała!
Jarks, nie umiesz chyba.
Ona wsiadała do mnie z powrotem, nie uciekaj. Nie uciekaj. Masło, teraz zamiana, ja biorę twoją.
A da się tak?
Nie wiem. Gonię. Oj!
Jo, ale przejechałeś swoją, wiesz, ja nie chcę truchła dotykać.
Wylewam, pomyję przez okno na podwórko, reszta tym gary pomyje lub zrobi kolację córkom i synom. Skurwysynu, bieda w chuja, zimą każdy boso biega tu. Mam
Najbardziej denerwująca melodia na świecie to twój głos. Zamknij drzwi!
Ja nie gra.
Najbardziej denerwująca melodia na świecie, tylko nie chcę grać.
Co za kretyn.
To to na straszne.
Jeszcze ten mecz się zacznie, nie?
Ja się rodziłem przy takiej muzyce, kurwa.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> No bo taki piękny to był dzień.
A, jeszcze...
O jak kurwa, to jak Dawid się rodził.
O! Ja przy takiej. <laughs>
Hello,
Hello.
To, no, to ja przy takiej.
it's Dimitri.
Dimitri.
I was wondering if after all
Czemu słyszałem samochód?
No bo ktoś tu mi w dom zaraz wjedzie, kurwa.
these years I learned this game.
Teraz.
Od mida.
On jest na górze, na górze, na górze.
Plecy, góra.
Podsadź, podsadź! Chodź.
<laughs>
Ale się zdziwił.
Jakie wysoko downy.
To Dawid dzisiaj tak. Zoba na Tisuro, zoba! <laughs> Ja! Jak się słuchał skubany?